Cześć, dzień dobry. To był weekend wielu rzeczy, na które się doczekaliśmy. Kobiety doczekały się swojego Paryż-Roubaix, mężczyźni doczekali się deszczu, Włosi doczekali się zwycięstwa. Ja nazywam się Marek Tyniec i przez cały sezon komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w zawodowym kolarstwie. Cóż to był za weekend? Paryż-Roubaix dostarczyło, dostarczyło wielkich emocji, wielkich dramatów, ale jeżeli mam być szczery, to ch- chciałbym oglądać taką błotną rzeź tylko raz na jakiś czas i to czas dłuższy, bo to jednak jest bardzo, bardzo, bardzo duże wyzwanie dla wszystkich. Trochę za dużo kości się tam łamie i trochę za dużo tych dramatów, co nie zmienia faktu, że raz na jakiś czas takie widowisko, takie igrzyska, <laughs> gdzie kolarze są rzucani na pożarcie e, mokrej kostki, no warto obejrzeć i tak jak słusznie e, napisał autor bloga The Inner Ring, każda kolarska generacja zasługuje na to, by choć raz e, z mokrym, deszczowym, błotnistym Roubaix się zmierzyć. Zacznę od wyścigu pań. Wyścig pań znakomity. Oba wyścigi były znakomite, ale wyścig pań e, potwierdził, że no, y, dziewczyny y, są znakomitymi atletkami, znakomitymi spo-, sportowcami, są w stanie dostarczyć rewelacyjne widowisko wbrew temu, co y, twierdzą em, jacyś dziwni malkontenci. Rajd Lizzie Deignan świetny. Ona y, wspomnie, wspomniała sama, że no, była numerem trzy w swojej drużynie i to ten jej bardzo wczesny atak, ponad siedemdziesiąt kilometrów do mety, w zasadzie na początku bruków, to była tylko taka próba. To była tylko taka próba, ponieważ jej koleżanki były troszkę bardziej z tyłu grupy. Chciała zmusić rywalki drużyny Trek Segafredo do ciężkiego wysiłku, do ciężkiej pracy. Tymczasem Deignan odjechała, no i ta jej próba taktyczna zmieniła się w taki wielo, wielokilometrowy epicki rajd, czyli to, co wszyscy lubimy najbardziej. Marianne Vos, która była w grupie pościgowej, zorientowała się troszkę zbyt późno, że należy wziąć się do roboty i wziąć sprawy w swoje ręce. Kiedy zaczęła odrabiać do Deignan, no, pojawił się taki dość duży suspens i duże, duże, duża niepewność, bo Vos naprawdę zaczęła jechać bardzo, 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 bardzo szybko, ale wygląda na to, że po prostu rzuciła na szale wszystko, co miała, żeby szybko odrobić do Deignan, a potem się skończyło. Skończył się bruk, skończyła się energia Vos, no i Lizzie Deignan dojechała do mety z bezpieczną przewagą ponad minuty, a trzecia na mecie również zawodnika Trek, zawodniczka Trek Segafredo Elisa Longo Borghini. Wyścig oczywiście krótszy niż mężczyzn, sto szesnaście kilometrów, ale dynamiczny, napakowany trudnościami. No i zwiastował to, z czym będą zmagali się mężczyźni, bo było wszystko, były kraksy, były poślizgi, były defekty. Jedną z największych poszkodowanych Annemiek van Vleuten, która z popękaną miednicą kończy, kończy sezon. Marta Lach miała problemy, problemy ze sprzętem. Katarzyna Niewiadoma w ogóle nawet nie dojechała do bruków z powodu kraksy, więc naprawdę tych dramatów było wiele. A tymczasem w wyścigu mężczyzn, mężczyzn, którzy zmagali się nie tylko z pełnowymiarową trasą, z dłuższą trasą, z większą liczbą sektorów bruku, zatem i z większym dystansem, no ale też z wyraźnie gorszą pogodą. Okazało się, że no, ta pogoda i te warunki totalnie, totalnie zmieniają rywalizację. Selekcja, bardzo duża selekcja, bardzo wcześnie, w zasadzie już po Arenbergu yy, mieliśmy zaledwie kilkunastu zawodników liczących się w grze. Yy, W pierwszej fazie wyścigu na jednym z zakrętów upadł Peter Sagan i wypadł z gry. Yy, Bardzo wielu zawodników, w zasadzie wszyscy leżeli, tak? Praktycznie każdy leżał, leżeli zawodnicy, mieli defekty, samochody serwisowe wpadały do rowów, upadały motocykle, upadały motocykle operatorów telewizyjnych, fotografów. Generalnie rzeź, naprawdę rzeź. W takich warunkach jazda jest niezmiernie trudna, no bo jeżeli widzieliście zdjęcia sprzed wyścigu, po suchym, kiedy miało tylko pylić i to wyglądało już bardzo trudno, to teraz wyobraźcie sobie, że każda ta nierówność, każdy uskok bruku, każda wyrwa, nierówna kostka, to wszystko jest ukryte pod błotem. Oczy macie i okulary macie zawalone błotem, nic nie widać, a te największe nierówności są ukryte w kałużach, w związku z tym nie wiadomo, co tam tak naprawdę jest. No i efekt był taki, że kolejni i kolejni zawodnicy odpadali. Do pracy wziął się Gianni Moscon, Gianni Moscon, który wyglądał na naprawdę fizycznie prawdopodobnie najsilniejszego zawodnika tego wyścigu. I kto wie, gdyby te zawody rozgrywane były po suchym, to być może Gianni Moscon byłby zwycięzcą. No ale po pierwsze defekt, by przebita, przebita opona, powoli schodzące powietrze. Trzeba pamiętać, że w mokrych warunkach no, łatwiej o defekt, jednak w, w mokrą gumę wszystkie, wszystkie drobiazgi wchodzą jak w masło, przebijają ją łatwiej, nawet jeżeli tutaj kolarze na Paryż-Roubaix mają naprawdę najlepsze możliwe opony, to defekt w takich warunkach jest czymś, co no, jest elementem gry.
To nawet nie jest pech, to trzeba mieć wliczone, że jakiś defekt się e, złapie. Zmienił, zmienił rower, no i na nowym rowerze kolejne perypetie, zaczął upadać, prawdopodobnie tam było za wysokie, trochę za wysokie ciśnienie w oponach. No i został doścignięty, został doścignięty przez grupkę z Van der Poelem i z Colbrellim, a także z zawodnikami Lotto Soudal, zawodnicy Lotto Soudal, znakomity wyścig, mimo że, bo mieli w pewnym momencie nawet przewagę liczebną w czołówce, zaczęli się wykruszać właśnie przez upadki, ale z przodu z Colbrellim i z Van der Poelem został młody Florian Vermeersch. Na Carrefour de l'Arbre Colbrelli pokazał bardzo dużą moc, bardzo takie intensywne przyspieszenie. No, Van der Poel chyba, chyba był już po prostu zmęczony, no bo on i atakował, i ścigał, naprawdę wszędzie było go pełno. Trzeba powiedzieć, że jego pomocnicy z Alpecin Fenix, tej grupy drugiej dywizji, która jak wiemy, no jest tą grupą drugiej dywizji tylko nominalnie, bo tak naprawdę to jest bardzo, bardzo solidna, solidna drużyna. No, w końcówce oczywiście został sam, ale wcześniej naprawdę miał spore, spore wsparcie ze strony swoich kolegów. Ehm, tak czy inaczej, chyba, chyba Van der Poel po prostu się, e, Van der Poel chyba się em, <laughs> no, uszarpał. Także Colbrelli pokazał moc na Carrefour de l'Arbre przy tym ostatnim kluczowym pięciogwiazdkowym odcinku. No i to zwiastowało, zwiastowało znakomity finish, no bo mimo że Van der Poel potrafi mm, znakomicie zafiniszować, znakomicie zafiniszować na koniec długiego, ciężkiego wyścigu i klasyku, to jednak Colbrelli wywodzi się z, z bycia sprinterem. Tak jeszcze niedawno wliczaliśmy go w grono faworytów finiszy z peletonu. On przeszedł pewną transformację, zaczął lepiej jeździć po górach, zaczął lepiej jeździć w klasykach. No jest też jednym z tych zawodników drużyny Bahrajnu, który w tym roku zalicza sezon życia. No i Colbrelli wygrał finisz na velodromie w Roubaix, mimo że Vermeersch tutaj bardzo się, bardzo się starał. Van der Poel też, Van der Poel odpalił ten taki swój charakterystyczny atak, który wygląda na atomowy i bardzo mocny w takiej charakterystycznej dla siebie pozycji, no ale to było za mało, jednak mocy w nogach zostało za mało. Zatem Van der Poel ostatecznie, ostatecznie trzeci, a Colbrelli po bardzo, bardzo, bardzo długiej przerwie, dwudziestodwuletniej, o ile się nie mylę, ma zwycięstwo dla Włochów, no i dla drużyny Bahrajnu. Działo się wiele, znakomita rywalizacja. Zwróćcie uwagę, że w ogóle nie wspomniałem o zawodnikach Deceuninck Quickstep, którzy zazwyczaj dzielą i rządzą. Tym razem praktycznie nie było ich w czołówce, byli niewidoczni przez wiele kilometrów, przegapili te kluczowe momenty. Zatem piąte miejsce Iwa Lamparta, który Gdzieś tam jechał z, w grupie z Van Aertem. To jest no, najlepszy ich rezultat w tym roku tutaj na mokrym Paryż-Roubaix i tak naprawdę ponad, zdecydowanie ponad to, co prezentowali. No ale nie mieli tej podbudówki w postaci całego sezonu klasyków. Mieli rewelacyjny sezon, cały tak naprawdę od wiosny do teraz. <laughs> Mają obroniony tytuł Mistrza Świata przez Alaphilippa. Zatem ta jedna porażka na Paryż-Roubaix no, nie, nie przekreśla ich sezonu. Zatem, moi drodzy, mokre, błotniste Paryż-Roubaix za nami. Lizzie Deignan, Sonny Colbrelli zwycięzcami. No i miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli na następną edycję Piekła Północy czekać tak długo jak teraz. A ja chciałbym zobaczyć bohaterów tegorocznego wyścigu w edycji suchej na wiosnę i zobaczyć, jak spiszą się na sucho. Dziękuję Wam, moi drodzy, za uwagę. Jeszcze kilka wyścigów zostało, czekamy na Lombardię, no i będziemy podsumowywać ten sezon. Dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.